Że to jeszcze wam pokażę, co tu moja siostra pięknego zrobiła. No zobaczcie, jakie cudo po prostu. A to jakie jest cudo, to jest po prostu takie cudo, że hej. Grzyby już usmażone. A tu ryba mi się smaży, bez panierki niestety. Dałam ciała, ale trudno. I pierogi, i olej. Teraz już jest rodzina w komplecie, stół w komplecie i zaraz jedzenie będziemy pokazywać. Co my tutaj mamy ciekawego? Ryba w galarecie, ryba po grecku, śledzie, yy, łosoś pieczony, ziemniaki, grzyby yy, smażone, sałatka, kutia, yy, co to jest? Fa- yy, kapusta z grzybami, chlebek. Yy, tu jest jakiś łosoś, moja siostra zrobiła. Yy, uszka yy, wczoraj robiłam i pierogi, fasola, i karp, i kompot, i opłatek, i jeszcze ciasto, sernik takie, ciasto takie, takie, takie. I Tosia jest po bańkach i proszę bardzo, cała rodzina tutaj jest. I życzymy wszystkim, o Jezu,
Wesołych świąt!
Wesołych świąt, nie, prze, przewali ciotkę. <laughs> Wesołych świąt i czekamy na kogo?
Mikołaja.
I siadamy to. Na razie, pa pa!